Cześć i witaj na kanale Ukryte Ślady. Zanim zaczniesz, naciśnij przycisk lubię to i zasubskrybuj, abyśmy mogli kontynuować tworzenie takich historii. Zaczynajmy! Rejs miał być początkiem czegoś nowego. Tak przynajmniej mówiła Anna, kiedy wpychała bilety do mojej dłoni. Tylko 4 dni. Morze, wiatr, cisza. Może wreszcie przestaniemy mówić do siebie jak obcy. Nie miałem siły się sprzeciwiać. Ostatnie miesiące były napięte, każde nasze zdanie kończyło się chłodem. Może dlatego zgodziłem się bez wahania. Statek nie był duży, luksusowy jacht turystyczny z kilkunastoma kabinami, restauracją i małym pokładem widokowym. Pachniało tam morzem, metalem i świeżo szorowanym drewnem. Gdy weszliśmy na pokład, Anna uśmiechnęła się tak, jak nie widziałem od dawna. Widzisz? Już działa, powiedziała, chwytając mnie za rękę. Nasza kabina była przytulna, choć trochę klaustrofobiczna. 2 iluminatory, łóżko na styk, szum silnika tuż pod nami. Kiedy położyłem walizkę, poczułem lekkie kołysanie. Woda nie była wzburzona, ale moje ciało wciąż próbowało się do niej dostosować. Pierwszego dnia wszystko było niemal zbyt spokojne. Spacerowaliśmy po pokładzie, piliśmy wino, rozmawialiśmy o niczym. Załoga była uprzejma, trochę zbyt formalna, jakby każdy znał swoje miejsce co do centymetra. Wieczorem zeszliśmy na kolację. Anna była w świetnym humorze, rozluźniona, prawie radosna. Słuchała muzyki, żartowała z kelnerem, nawet dotknęła mojej dłoni, gdy podawano nam deser. Poczułem się tak, jakbym cofnął się w czasie o kilka lat. A potem zrobiło mi się dziwnie słabo. Najpierw zawroty głowy. Potem światło zaczęło się rozmazywać, a rozmowy przy stole zlały się w jednostajny szum. Anna spojrzała na mnie zaskoczona. Dobrze się czujesz? Zapytała. Chciałem odpowiedzieć, ale słowa nie wyszły z ustęp. Pamiętam, jak kieliszek przechylił się w mojej dłoni, wino rozlało się po obrusie, a twarz Anny zniknęła w wirze światła. Potem ciemność. Kiedy otworzyłem oczy, było cicho. Nie tak jak w nocy, tylko nienaturalnie cicho. Leżałem na łóżku w naszej kabinie. Głowa pulsowała, usta miałem suche. W pierwszej chwili pomyślałem, że po prostu zasnąłem, ale wtedy zobaczyłem zegarek, wskazywał 3:00 nad ranem. Anna nie leżała obok. Zawołałem jej imię. Nic. Wstałem chwiejnym krokiem, otworzyłem drzwi, korytarz był pusty, oświetlony mdłym, żółtym światłem. Czułem, jak statkiem lekko burzę, ale żadnych dźwięków, ani rozmów, ani silnika, ani kroków. Na stoliku przy łóżku leżał kieliszek z resztką wina. Pachniał dziwnie, metalicznie, gorzko. Podniosłem go, a wtedy zauważyłem coś jeszcze.
Na lustrze przy wejściu, palcem jakby po parze, ktoś napisał jedno słowo. Zostań tu. Kiedy odzyskałem równowagę, próbowałem sobie wszystko poukładać. Pomyślałem, że Anna pewnie poszła po pomoc, może pobiegła po kogoś z załogi, gdy zobaczyła, że tracę przytomność. Logiczne. Nie miała telefonu, na statku zasięg był słaby, więc pewnie nie mogła nic zrobić poza wyjściem z kabiny. Wypiłem wodę z butelki i rozejrzałem się po kajucie. Poza kieliszkiem i napisem na lustrze nic nie wyglądało na zmienione. Ale coś mnie niepokoiło. Jej torba leżała tam, gdzie ją zostawiła, otwarta, z dokumentami w środku. Kurtka też była. Nawet sweter, w którym zawsze marzła, gdy robiło się chłodniej. Nie mogła wyjść tak po prostu. Wyszedłem na korytarz. Na zewnątrz panowała cisza, słychać było tylko jednostajny szum silnika. Pokład był pusty, restauracja zamknięta. Dopiero po kilku minutach spotkałem jednego z członków załogi, młodego chłopaka w białej koszuli, który wyglądał, jakby dopiero co skończył nocny dyżur. Przepraszam, nie widział pan mojej żony? Zapytałem. Spojrzał na mnie obojętnie. Nie, proszę pana. Może jest w kabinie? Nie ma jej. Zemdlałem wczoraj przy kolacji, a kiedy się obudziłem, już zniknęła. Mężczyzna zmarszczył brwi. Powiadomię kapitana, powiedział po chwili i odszedł. Wróciłem do środka. Każda minuta bez niej zaczynała mnie niepokoić coraz bardziej. W głowie wciąż miałem obraz Anny, jak pochyla się nade mną przy stole. Jej twarz była wtedy dziwnie spokojna. Po pół godzinie zjawił się kapitan. Wysoki, siwiejący mężczyzna o suchym tonie głosu. Proszę się nie martwić, powiedział, przeglądając listę pasażerów. Czasem ktoś wychodzi wcześniej, na pokład, do baru, do spa. O tej porze część ludzi już nie śpi. Ale jej rzeczy są tutaj. To nic nie znaczy. Znajdziemy ją. Kiedy wyszedł, znowu zostałem sam. Pomyślałem, że może przesadzam. Że pewnie zaraz wróci i powie, że ktoś musiał zawołać ją do pomocy, że wszystko to przypadek. Próbowałem w to uwierzyć, naprawdę. Dopiero rano coś zaczęło mi nie grać. Zszedłem na śniadanie. W restauracji siedziało kilka osób. Wśród nich ten sam kelner z poprzedniego wieczoru. Młody, uśmiechnięty, z rękawem koszuli podwiniętym aż do łokcia. Anna żartowała z nim przy deserze, pamiętam. Podszedłem do niego.
Nie widział pan mojej żony wczoraj wieczorem? Zapytałem. Pańskiej żony? Powtórzył. Blondynka w niebieskiej sukience? Skinąłem głową. Widziałem, jak schodziła ze mną na niższy pokład, zaraz po kolacji. Myślałem, że pan idzie za nami. Zamarłem. Co? Po co tam szła? Powiedziała, że chce zobaczyć kuchnię, że nigdy nie była na statku. Uśmiechnął się, ale gdy zobaczył moją minę, spoważniał. Myślałem, że to w porządku. Nie odpowiedziałem. Wyszedłem na pokład, czując, jak w żołądku wszystko mi się skręca. Morze było spokojne, słońce odbijało się od wody, a ja stałem tam, jakby ziemia, czy raczej pokład, właśnie się pod mną rozstąpiła. Zrozumiałem, że Anna wcale nie szukała pomocy. Nie uciekła w panice, nie została porwana, nie wydarzyło się nic nadzwyczajnego. Po prostu wyszła. Z własnej woli. I im dłużej o tym myślałem, tym bardziej układało mi się to w głowie, jej spokój przy stole, pytanie o to, co bym zrobił, gdybym się obudził sam. Ona wiedziała. Nie pamiętam, jak długo siedziałem wtedy na pokładzie. Może godzinę, może dwie. Fale rozbijały się o burtę, słońce wschodziło powoli, a ja wciąż słyszałem w głowie tamte jej słowa, co byś zrobił, gdybyś się obudził i mnie nie było? Teraz już wiedziałem. Nie zrobiłem nic. Po prostu siedziałem i czekałem, aż wróci. Zszedłem ponownie na dolny pokład. Korytarze były chłodne, a powietrze przesycone zapachem stali i detergentów. Drzwi kuchni były uchylone. W środku panował półmrok. Ktoś śmiał się cicho, przytłumionym głosem. Zamarłem w progu. Anna siedziała na metalowym blacie, w tym samym niebieskim ubraniu co poprzedniego wieczoru. Obok niej stał kelner, ten sam. Rozmawiali półgłosem, śmiejąc się z czegoś, czego nie mogłem usłyszeć. Nie całowali się. Nie robili nic, co można by udowodnić. A jednak wszystko było oczywiste. Sposób, w jaki na siebie patrzyli, mówił więcej niż 1000 słów. Nie wszedłem do środka. Stałem chwilę w ciszy, dopóki nie zauważyła mojego odbicia w szklanej witrynie. Jej twarz zbladła. Marek, wyszeptała. Kelner cofnął się natychmiast, jakby właśnie przypomniał sobie, że ma pracę. Zniknął w bocznym korytarzu, nie podnosząc wzroku. Została tylko ona i ja. Nie krzyczałem. Nie miałem już siły. Szukałem cię całą noc, powiedziałem cicho. Myślałem, że coś ci się stało.
Wiem. Usiadła powoli, jakby każdy ruch ją bolał. Nie chciałam, żebyś się tak martwił. Naprawdę? Bo wyglądało, jakbyś doskonale wiedziała, że się obudzę sam. Milczała. Patrzyła gdzieś w bok, nie na mnie. Nic się między nami nie wydarzyło, powiedziała po chwili. Po prostu chciałam porozmawiać z kimś, kto mnie nie ocenia. Czyli z obcym facetem w kuchni o 3:00 nad ranem. Marek, westchnęła. Ty mnie już nie słyszysz. Od miesięcy. Czasem mam wrażenie, że wolisz analizować mnie jak projekt, niż po prostu być obok. Nie zaprzeczyłem. Może miała rację. Ale nie potrafiłem znaleźć w sobie współczucia. Tylko to dziwne, tępione uczucie, że już po wszystkim. Wiesz, co jest najgorsze? Zapytałem. Że przez chwilę naprawdę wierzyłem, że moglibyśmy to naprawić. Że to był nasz nowy początek. Też w to wierzyłam, odpowiedziała szeptem. Ale czasem trzeba coś zakończyć tam, gdzie zaczęło się wszystko psuć. Wstała i minęła mnie bez słowa. Jej zapach, słony, morski, znajomy, pozostał w powietrzu jeszcze przez chwilę. Potem został tylko szum silnika. Nie poszedłem za nią. Nie próbowałem wyjaśniać, błagać, krzyczeć. Po prostu wróciłem do kabiny i usiadłem na łóżku. Na stoliku leżał nowy karteczka. Nie wiem, kiedy ją zostawiła, ale rozpoznałem jej pismo. Nie chodziło o niego. Chodziło o to, że z tobą przestałam czuć, że żyję. Papier był wilgotny od mojej dłoni, może od wody, może od potu. Trzymałem go długo, aż atrament zaczął się rozmazywać. Kiedy statek dopłynął do portu, nie szukałem jej wzrokiem. Wysiadłem wśród tłumu, czułem zapach paliwa i słonej mgły. Z daleka słyszałem śmiech pasażerów, zapowiedzi przez megafon, ale wszystko brzmiało, jakby ktoś przyciszył świat. Na brzegu odwróciłem się jeszcze raz. Pokład był pusty. Dopiero wtedy zrozumiałem, że nie zawsze zdrada ma twarz namiętności. Czasem wygląda jak uśmiech człowieka, który po prostu przestał na ciebie czekać.